To jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy co ostatnio, co przez noc wydarzyło się w Fortnite. A więc zacznijmy od tego najciekawszego, czyli coraz więcej ziemi jest sucha. Słone strzechy już są suche, sami popatrzcie, tutaj są suche. Wszystko jest suche. Słone strzechy są już całe suche. Karkołomne kino jeszcze jest trochę suche. No i oczywiście widać to już siorbane szuwary. Więc ta miejscówka powoli będzie powracać do gry. No ja się cieszę, to była jedna z moich ulubionych miejscówek. No i tutaj oczywiście już piszczącą puszczę. Tutaj też widać, że sucho. Już prawie wszędzie jest sucho, więc za kilka tygodni powinno być całe sucho, wszystko. Wszystko za kilka dni powinno być suche. No i jeszcze w plikach gry jest zaszyfrowany plecak i kilo tego. Plecak i kilo, uwaga, Kapitana Ameryki. Wszyscy chyba znają Kapitana Ameryki, jest Marvel. No i oczywiście ma jeszcze, jak ma plecak i kilof dojść, to oczywiście nie mogło zabraknąć samego skina. A najciekawsze to jest, że ten kilof będzie tarczą, będzie jak trochę ta kula plazmy z Deadpoola, tej pani. Tak samo będzie działać jak pałka elektryczna z Gwiezdnych Wojen, tylko że tarcza Kapitana Ameryki. Niestety jeszcze nie wiemy, jak dokładnie ten skin będzie wyglądać, ale na pewno będzie kozacki. W plikach gry oczywiście jest dużo nowych skinów związanych z latem. No i możliwe, że przyjdą do gry wtedy, kiedy będzie 14 dni lata. 14 dni lata to wszyscy wiedzą, ale ci, co nie wiedzą, to powiem. 14 dni lata polega na tym, że przez 14 dni będziemy zostawiać wyzwania. No i to będzie 14 nagród. Więc to dużo, 14 nagród po jeden dzień. To strasznie dużo.
I jeszcze za niedługo, za 2 miesiące, nie wiem tak dokładnie, będą urodziny Fortnite'a. No i będzie nowy bus bojowy, tak jak na ostatnie dwa urodziny Fortnite'a. Na pewno będą jakieś nagrody. Mam nadzieję, że fajne jak w zeszłym roku. Na przykład ten kilo w widelec nadziany na tort. Szkoda, że wtedy przestałem grać na chwilę, to bym miał. No mam nadzieję, że będą fajne nagrody, dużo nowych nagród. No więc mapa jest praktycznie prawie cała sucha. Szczerze mówiąc, wolałem taką zalaną, bo fajnie się ten... No fajnie się. No i oczywiście pod tym wirem, największym wirem ma być no Aquaman jako ten boss. Oczywiście tam ma być Atlantyda, ale Atlantyda i Aquaman boss to dopiero będą oczywiście jak cała mapa będzie sucha, wtedy kiedy auta będą. Jeszcze nie mówiłem, ale auta mają dojść wtedy, kiedy cała mapa będzie sucha. No więc to by było na tyle. Mapa sucha, nowe skiny, Kapitan Ameryka. Za niedługo wszystko to będzie normalne. No, wszystko za chwilę wróci do normy. Po słonach widać, tam widać, że jest sucho. Nawet tutaj widać. A więc to by było na tyle. Ja już dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku i pa!